Cześć. Dzisiaj o tym, jak w naturalny i trwały sposób szybko schudnąć. Na pewno słyszałeś o wielu różnych sposobach na to, aby zrzucić zbędne kilogramy. Są pewne suplementy, które niekoniecznie służą naszym organizmom. Szybko widać efekty, ale krótkotrwałe i do tego jeszcze z kiepskimi skutkami dla naszego ciała, dla naszego organizmu. Dlatego w tym filmie powiem Ci, co działa na mnie i już od wielu, wielu lat tą formę trzymam, tą wagę trzymam. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, musisz podjąć decyzję. Musisz podjąć decyzję, że chcesz schudnąć, że chcesz zrzucić zbędne kilogramy. Bez tego nic się nie zacznie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Musisz zebrać informacje, jak to zrobić. I takich informacji możesz poszukać w internecie, w książkach. Generalnie jest tego pełno. Tu w tym filmie na moim kanale masz taką wiedzę. Ja w tym właśnie filmie pokażę Ci, to znaczy powiem Ci w pigułce tak naprawdę, co należy zrobić, co mi pomaga i co możesz wykorzystać u siebie, aby w naprawdę naturalny, prosty, zdrowy sposób szybko pozbyć się zbędnych kilogramów. Po trzecie, musisz zacząć to stosować, być konsekwentnym i wytrwałym w działaniu i w trzymaniu się tych zasad, bo bez tego po prostu nic się nie wydarzy. Początki są trudne, wiem to, ulegamy pokusom, czego nie możesz robić i no, musisz być po prostu wytrwały, pomimo tego, że na początku tych efektów tak mocno widać nie będzie. Ale pamiętaj, z naszym organizmem, z, z pewnymi zmianami, yy, transformacjami we wszystkim yy, jest tak jak na przykład z nasionem, z, nasiona, z nasionami roślin. Zasadzisz nasionko w doniczce i przez długi okres czasu możesz nie widzieć żadnego efektu, pomimo że to nasionko podlewasz wodą, wystawiasz na słońce i robisz różne w, w rzeczy, żeby tylko ono rosło. Czekasz na efekt. Pamiętaj, cierpliwość jest tutaj bardzo ważna. Tą cierpliwość możesz sobie też zaplanować. Ja polecam Ci dwadzieścia jeden dni. To jest minimum dwadzieścia jeden dni. Czyli to jest taka średnia, która Większości ludziom po prostu mm, służy do tego, by w te dwadzieścia jeden dni zmienić własne nawyki. I później to się staje już automatyczne, naturalne. To jest nasz taki zwykły nawyk. Może tobie będzie potrzeba, potrzeba mniej dni, a może będzie ci potrzeba więcej dni. Tego nie wiem, ja mówię o dwudziestu jeden dniach, bo to jest taka średnia dla większości z nas. Więc decyzja, odpowiednia informacja, w tym filmie ją dostaniesz. Konsekwencja w działaniu, nie poddawanie się pokusom, przynajmniej przez dwadzieścia jeden dni cierpliwości. Jak to zrobić? Po pierwsze, i to jest ta informacja, którą teraz dostajesz, nie spożywaj mącznych produktów. Nie jedz chleba, bułek, bułeczek, ciasteczek, ciastek, słodkich bułek, makaronów. Nie jedz takich rzeczy, pszennych zwłaszcza, bo to jest ogromna mm, dawka węglowodanów, z której tworzy się glukoza i którą podczas jakiegokolwiek wysiłku, ruchu spalasz zamiast własnej tkanki tłuszczowej. To jest jedna rzecz. Dwa, nie spożywaj produktów mlecznych. A więc nie pij mleka, nie jedz jogurtów, kefirów, serków, twarożków. Ja wiem, że w, w telewizji korporacje nam wmawiają, że to jest zdrowe, że pijąc mleko będziesz wielki, ale to jest nieprawda. Dla człowieka mlekiem jedynym, dobrym, naturalnym jest mleko matki, które dziecko jako niemowlę pije, później jest odstawiane od tego i po prostu już później z mlekiem nie powinniśmy mieć żadnego do czynienia. Od mleka tworzy się śluz w organizmie, z tego wynikają najróżniejsze choroby takie cywilizacyjne tak zwane, czy jakieś astmy, jakieś, jakieś tam uczulenia, katary na różne pyłki i tak dalej. A więc tego się pozbywamy. Możesz też nie jeść mięsa. Ja na przykład nie jem mięsa, ale to ze względów ideologicznych. Po prostu jestem przeciwny temu, aby mordować na skalę przemysłową zwierzęta, bo to ani im, ani nam nie służy. Zatruwamy dzięki temu planetę, e, traktujemy te zwierzęta w sposób bestialski. Polecam Ci film Ziemianie. Na pewno poruszy Cię. Pokazane jest tam właśnie zwierzobójstwo, jak, jak, to, jak ten przemysł produkcji mięsa wygląda. A więc ja tego nie jem z powodów ideologicznych.
Czy to wpływa na organizm? Pewnie też, pewnie też, no bo samo położenie mięsa surowego na parapecie na słońcu i obserwowanie go przez najbliższe kilka dni pokazuje, co się z tym mięsem dzieje. Ja wiem, że to mięso jemy przetworzone, czyli smażone i, i tak dalej. W tym mięsie jest mnóstwo dodatków, mnóstwo chemii, która na pewno nie służy naszemu organizmowi, to się gdzieś tam odkłada. To jest taka moja uwaga, zrób z tym, co chcesz. Ale żeby schudnąć, na pewno nie możesz, no, sugeruję ci, bo nie możesz, wszystko możesz. Sugeruję ci, jeśli chcesz schudnąć, nie, je, nie jedz pszennych, czyli mącznych produktów i mlecznych. I trzymaj się tego przez dwadzieścia jeden dni. Minimum, żebyś wszedł w nawyk niejedzenia tego później już z automatu. Eee, następna rzecz. Eee, bądź wytrwały w tym, bądź cierpliwy w tym. A więc y, obserwuj swoje ciało. Obserwuj i pij dużo wody. Pij dużo wody. E, wodę z, możesz mieszać z, z solą, taką naturalną, kłodawską albo jakąś morską, z odrobiną tej, tej soli, bo tam jest dużo sodu i też wypłukuje te wszystkie brudy, zaległości, bo twój organizm po jedzeniu przez wiele lat takich rzeczy jak bułeczki, jak picie mleka, jak jedzenie mięsa jest zanieczyszczony i w momencie, kiedy przestajesz to jeść, no to on się oczyszcza, więc możesz się czuć nie najlepiej. O, sorry, przelatywał helikopter, musiałem na chwilę spauzować. Eee, a więc yy, pij tą wodę z solą. Możesz też robić sobie co jakiś czas oczyszczenia weekendowe, yy, czyli pijesz yy, samą wodę z solą yy, sodową i to bardzo mocno oczyszcza, wątrobę zwłaszcza. Pijesz tej wody dosyć dużo, nie jesz przy tym przez jakiś dzień, czyli albo dobę, czyli zaczynasz na przykład taki proces o szesnastej i kończysz o szesnastej następnego dnia. Polecam. To jest yy, sól sodowa, siarczek magnezu, tak to się nazywa. Oczyszcza mocno organizm. No, kolejna sprawa, no to oczywiście nie pijesz alkoholu i nie jesz słodyczy. Cukier odstawiasz całkowicie. Cukru mamy mnóstwo we wszystkich napojach, kolach, Pepsi-Colach, e, Sprite'ach, e, sokach takich owocowych ze sklepu, sokach, sokach warzywnych ze sklepów, keczupach, e, czym tam jeszcze, musztardzie. No, no, w większości produktów przetworzonych jest mnóstwo cukru. E, o słodyczach nie wspomnę, to oczywiście nie istnieje, tak samo jak słodkie bułki, o których wcześniej już powiedziałem. Czyli odstawiamy zupełnie cukier, jemy rzeczy naturalne, kupujemy owoce naturalne, kupujemy warzywa nieprzetworzone i dobrze jest zrobić sobie od czasu do czasu taki tydzień na surowo, czyli jesz same owoce surowe, nieprzetworzone i jesz same surówki na Wieczór o siedemnastej, osiemnastej. Po dwudziestej pamiętaj, nie jesz nic. Kolejna sprawa to ruch. I jeszcze jedna rzecz. Ten ruch yy, połącz z porannym wstawaniem. Ja zauważyłem na sobie, że wstawanie piątej trzydzieści, a nie na przykład o siódmej trzydzieści powoduje to, że organizm szybciej szczupleje. To jest moja obserwacja. Robiłem to już e, kilkukrotnie. Były takie okresy, że wstawałem nawet i o ósmej. Ale jak zacząłem wstawać o piątej trzydzieści, szóstej, to zauważyłem szybki spadek e, wagi. Więc e, oprócz tego, że zmieniasz dietę, to zmień nawyk e, porannego wstawania. Wstawaj o te dwie godziny wcześniej. Jeśli wstajesz o ósmej, wstań o szóstej, postaraj się wstać nawet jeszcze wcześniej. Ale o szósta, szósta, szósta trzydzieści to jest taka ostateczna granica. Więc wstawaj wcześniej i zrób sobie gimnastykę. Napij się wody z cytryną, nie jedz żadnych śniadań. Zrób gimnastykę, najlepiej na świeżym powietrzu. Jeśli masz formę na, na, to, na tyle pozwalającą ci, żeby pobiegać, to pobiegaj. Jeśli nie masz takiej formy jeszcze, to zrób sobie szybki spacer, głębokie oddechy, przysiady, skłony. No, gimnastyka w następnym filmie zobaczysz, jaką ja stosuję. Nagram takie, takie ćwiczenia, które są bardzo dobre na to, aby ciało było gibkie, aby było elastyczne i, i to ci pomoże. To ci pomoże w zrzucaniu zbędnych kilogramów i w utrzymywaniu coraz, albo w budowaniu coraz lepszej formy. Ok, czyli to jest ta pigułka wiedzy. Co jeszcze tutaj mógłbym dodać? No to są podstawowe rzeczy. To są podstawowe, fundamentalne sprawy, które pomogą ci zrzucić zbędne kilogramy i to będzie naturalne zrzucenie zbędnych kilogramów, bez żadnych dopalaczy, suplementów i innych zbędnych trucizn. To oczyści twój organizm, to uzdrowi twój organizm, to wyzwoli w tobie pozytywną, dobrą energię, lepszą formę. Będziesz się czuł po prostu lepiej, będziesz miał więcej siły na działanie jakiekolwiek i większą kreatywną, twórczą myśl po prostu. Będziesz się czuł lepiej sam ze sobą. A jak będziesz się czuł lepiej sam ze sobą, będziesz się czuł lepiej wśród ludzi. Będziesz wyglądał lepiej, będziesz myślał lepiej, będziesz się po prostu czuł lepiej. Tak więc podjęcie decyzji, zebranie odpowiednich informacji, tak jak w tym filmie, pozbycie się, wykluczenie z własnej diety pszennych, mlecznych yy, produktów, słodyczy i alkoholu.
Wsta- wstawanie wczesne, czyli poranne wstawanie między piątą trzydzieści a szóstą trzydzieści, gimnastyka poranna, ruch na świeżym powietrzu, nie jedzenie żadnych śniadań, picie najlepiej rano wody z cytryną, nie jedzenie po dwudziestej godzinie, a na, a na wieczór, czyli o tej siedemnastej, osiemnastej, dziewiętnastej zjedz sobie po prostu surówkę, surówkę z surowych warzyw. I, i cóż, i co jakiś czas oczyszczenie organizmu dobowe, czyli przez dobę nic nie jesz, na przykład od szesnastej w piątek do szesnastej w sobotę pijesz tylko wodę z wodą, z, przepraszam, z solą sodową, czyli to jest siarczek magnezu, tak to się nazywa, siarczek magnezu. I wytrwałość, wytrwałość i dyscyplina, nie uleganie pokusom przez minimum dwadzieścia jeden dni. To y, spowoduje, że utrzymasz ten nawyk w sobie i będzie to dla ciebie już później naturalne. Obiecuję ci, że zobaczysz zmiany, jeśli będziesz stosował się do tych reguł, do tych zasad. To jest bardzo ważne. Nie poddawaj się na początku, kiedy nie widać jeszcze efektów, bo to jest tak, jak powiedziałem ci z roślinami, jak z nasionkiem. Posadź nasionko i obserwuj je, jak, jak czasami długo ono może kiełkować. Możesz je podlewać, a przez ty-, tydzień, dwa, trzy, cztery nie będzie widać efektów. Aż w końcu wykiełkuje i będzie z niego piękna roślina. Tak samo będzie z tobą. Może zauważysz efekty od razu, tak jak ja. To jest tydzień czasu. A może zauważysz efekty dopiero po tym dwudziestym pierwszym dniu. Ale zauważysz. To ci obiecuję. Napisz w komentarzu, co ty myślisz. Jeśli już zastosowałeś tą, e, wiedzę i stosujesz albo stosujesz te, te zasady i widzisz efekty, podziel się tą, e, tą, tą wiedzą z, z nami, z innymi widzami. No i napisz, jakie masz jeszcze swoje jakieś pomysły na to, aby szybko, w naturalny sposób i trwały zrzucić zbędne kilogramy i czuć się po prostu dobrze. Pozdrawiam Cię, trzymaj się. Cześć i do zobaczenia.